Wielka dama tańczy sama z wielką damą i gra czas. Na niedzielę zamówiła tort. Wielka dama, wielki gest.
Wielka dama, wielki gest. Nic nie może wiecznie trwać.
Przyszła dola i niedola. Przyszedł smutek, blady gość.
Nic nie może wiecznie trwać.
Rozłożyli wachlarz pełen trosk.
Zjedzą damie cały tort.
Wtedy dziwisz się, że tak kocham nieprzytomnie, jakby zaraz świat miał się skończyć.
Nie może wiecznie trwać. Nic nie może wiecznie trwać.
Kiedy pytasz mnie, czemu rzucam się jak w ogień, wprost w ramiona twe myślę sobie.
Nie może wiecznie trwać. Nie może wiecznie trwać. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Za miłość też przyjdzie kiedyś nam zapłacić.
Znajomy adres, te same schody i nagły przestrach u drzwi.
Wielkiej damie na kolanie usiadł wielki czarny kot. Mruży oczy, liczy złote łzy.
A może to wszystko się śni?
Dama gładzi go pod włos. Wielka dama znów tańczy sama, gubi czerwony szal. Cztery gamy dla wielkiej damy, a dalej tańczy czas. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama dumna i sama, w sukni z wilgotnej mgły. Wielka dama smutkiem pijana, połyka złote łzy. Wielka dama dumna i sama, w sukni z wilgotnej mgły.